No, siema, witam. Witam wszystkich, siema. Na początku będę trochę poruszony, bo jadę ulicą. Muszę też uważać. A więc tak. Pierwszy temat, który chcę poruszyć, to kwestia komputera. Tak jak mówiłem wcześniej na vlogach, komputer już został wysłany do Krakowa. Najpierw będzie delid, czyli skalpowanie procesora, zbijanie dodatkowo temperatur na procesorze, mimo tego, że nie były złe, ale to nie o to tutaj chodzi wszystkim. O to tutaj chodzi, że po co się takie zabiegi robi, żeby podkręcić jeszcze bardziej procesor niż się da zachowań-, przy zachowaniu odpowiednich temperatur. Jak jest dobra sztuka, to nawet potrafi o piętnaście dwadzieścia stopni spaść temperatura. Kolejna rzecz, która będzie robiona w komputerze, to podkręcenie procesora po całym zabiegu. A jak cały zabieg w ogóle wygląda, to tak. Wymyślono, w ogóle są do kupna takie, nie wiem jak to ym, nazwać, jak to określić, takie imadełka, że się wkłada tam do środka procesor, zdejmuje się czapkę procesora, czyli ten wierzch cały, i pod spodem jest pasta termoprzewodząca. Tą pastę się wymienia, nakłada się inną pastę. Przeważnie się nakłada ciekły metal i później zakłada się z powrotem tą czapkę i później po całym zabiegu łączy się, ogólnie się później łączy pastą silikonową przeważnie i po całym zabiegu, jak się ładnie procesorek wygrzeje, to przeważnie się go podkręca. Po co się robi ten zabieg? Jak powiedziałem wcześniej, żeby go później podkręcić ładnie. Później przy okazji tego wszystkiego będą podkręcane ramy. Też jestem ciekawy, na ile będzie można je podkręcić. I będzie dodatkowo zakładane I O, które mi przyszło z Ameryki.
Więc te wszystkie zabiegi będą robione u mnie w komputerze. Kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to że tak, jak wszystko już wróci do normy, będę musiał nadrobić Hotsa, tym bardziej, że mam postać nową, którą nawet jeszcze nie grałem. Teraz y, rusza kolejny event w Hotsie. Będą fajne skiny, głównie też do Diablo, bo widziałem. Bardzo podoba mi się skin Demon Huntera Vali. Po prostu bardzo ładny jest. Mi się szczerze akurat strasznie podoba ten skin. Następna rzecz to, mimo tego, że komputera nie ma, streamy są, można powiedzieć tak, i filmy robione na pół gwizdka. Jeżeli chodzi o streamy, to tylko z konsoli PlayStation cztery, bezpośrednio z konsoli, ale jak nie ma komputera, to przynajmniej sobie nadrabiam granie i to bardzo dużo grania na P S, P S cztery. Po prostu fajnie mi się gra. O teraz jak wrócę do domu, a jest godzina piąta rano, nie będę się kładł spać, bo mi się nie opłaca. Poczekam, aż otworzę sklep o szóstej i pójdę, kupię sobie śniadanie. Kupię sobie musli. Zjem sobie z mlekiem. Dzisiaj przyjdą odżywki, przyjdzie białeczko nowe. To będę miał, bo używam do płatków przeważnie, ogólnie do musli. Niedługo zacznę zbijać wagę. Tak myślę, żeby, żeby sobie tak ważyć tak dziewięćdziesiąt kilo. A ważę dziewięćdziesiąt, tak osiem sześćset, dziewięćdziesiąt dwa pięćset, to tak, zależy. Nie dziewięćdziesiąt dwa pięćset, tylko dziewięćdziesiąt dziewięć pięćset. Przejęzyczyłem się. Więc tak myślę za miesiąc, za półtorej zacząć wagę zbijać. No to nie chodzi o to, że jest lato, bo przeważnie ludzie zbijają wagę na lato, po prostu żeby się dobrze czuć.
Dzisiaj na pewno będzie stream o dwudziestej drugiej albo wcześniej, zależy o której wrócę do domu, bo dzisiaj w planach jest w przedszkolu Dzień Dziecka, nie Dzień Dziecka, tylko Dzień Ojca i Dzień Matki. Jest przedstawienie, a potem będę chciał pójść z dzieckiem, jeszcze się zastanawiam gdzie, czy do parku wodnego, czy gdzieś na zakupy po płatki. Zresztą będę widział, wszystko wyjdzie w ciągu dnia, bo jak wstanę, to będę chciał pójść na siłownię, żeby mieć całe popołudnie wolne, żeby z dziećmi spędzić. No. Więc to są plany, które będę musiał dzisiaj zrealizować. O, przejdziemy sobie, nie, uli-, chodnikiem nie będę jechał. A nie, będę musiał i tak wjechać na chodnik, bo to jest jednokierunkowe. Sobie tutaj wjadę. Zobaczcie, piąta rano i jak widno jest, jak jest fajnie widno. Będę musiał poprawić troszeczkę. O, jak jest fajnie widno o piątej rano. I teraz już tak będzie, coraz widniej się robiło. O, tam idzie gościu pewnie do pracy. Niektórzy wracają, a niektórzy idą. Przyjdę do domu, pójdę, idę spać. Tak o ósmej. O, ale drganie. Ło! To trzeba przytrzymać, bo są tego krawężniki. Okej, dobra. Teraz myślę, że na razie nie będzie. Teraz, jeżeli chodzi o konsolę, o PlayStation, to trwa od siódmego czerwca do siedemnastego PlayStation Day. To jest coś takiego jak Czarny Piątek, że są w sklepach promocje, wysprzedaże, a jeżeli chodzi o PlayStation, to wtedy są wszystkie rzeczy związane z konsolami, z PlayStation są poprzeceniane. Czy konsole, gry, abonamenty. Tym bardziej, że teraz znowu ma zdrożeć, y, PlayStation Plus. Ja sobie o teraz kupiłem na dwa lata, żeby mie-, żeby mieć z głowy. Jak jest abonament kupiony na przykład przed podwyżką, to już mnie później reszta nie interesuje, że jest, że, że będą podwyżki.
Teraz tego. Są targi E trzy, został zapowiedziany Cyberpunk. Można już y, kupić w pre-, preorderze. Wyszła tak samo kolekcjonerka na każdą konsolę, na Xboxa, P S cztery, P C. Powiem tak, jeżeli chodzi o kolekcjonerkę. Kolekcjonerka fajnie wygląda, bardzo ładna jest, ale co odstrasza, to cena. Bo za kolekcjonerkę Cyberpunka trzeba dać siedem i pół stówy prawie. siedemset czterdzieści dziewięć, to już zaokrągliłem do siedem i pół. Więc troszkę, troszeczkę dużo. <coughs> Ale i tak ludzie to kupią. I tak się znajdą, i tak się znajdą chętni. Jakby tak kosztowała mniej, z pięćset, czterysta złotych, to m-, mógłbym pomyśleć. Ale nie siedem i pół stówy za kolekcjonerkę. O. Pamiętam akcja, jaka była z Destiny dwa. Kolekcjonerka kosztowała, yy, żebym nie skłamał, prawie tysiąc złotych. A później, po roku czasu, tą kolekcjonerkę na, to było chyba na P C ta, albo na P C ta, albo na P S cztery, nie pamiętam. Później tą kolekcjonerkę można było kupić za chyba za pięćset złotych, czy nawet mniej. Ale już miałem grę, to po co? Tam cała rzecz w tej kolekcjonerce Destiny dwa opierała się na torbie. Była torba, czy nie, chyba torba była. A w tym, a w tej kolekcjonerce Cyberpunk jest jedno, jeden minus, czy dwa minusy są. Taki, że artbook za taką cenę to powinien być w formie książki, a nie w wersji cyfrowej. I to samo jest chyba z płytą z, odnośnie muzyki, że jest, kurde, butelki, żeby tutaj sobie nie poprzybijać. Dobra, wracając do tematu, no to zamówię, za taką cenę to album powinien być w wersji papierowej, to samo soundtrack w wersji nie cyfrowej, tylko jako tego. No, no, jak, jako, jako płyta. Oprócz tego jest ta cała figurka jest piętnaście centymetrów i tam jakieś duperele jeszcze, naklejki, nie naklejki, o takie o. Więc moim zdaniem ta kolekcjonerka powinna kosztować maks pięćset, pięćset pięćdziesiąt złotych, ale nie tyle. Pamiętam kolekcjonerkę God of War, którą posiadam. Chodzi o najnowszą przygodę Kratosa i syna. Kolekcjonerka była wyceniona na pięćset pięćdziesiąt złotych. Można ją było później kupić po dwóch tygodniach za pięćset. Jeżeli chodzi o figurkę, to była podobna wielkość niż ta w Cyberpunku. Też dużo szczegółów, bardzo szczegółowa. I jedynie co tam w tej kolekcjonerce, to album też był cyfrowy. A chyba, chyba muzyka jest, czy też tak cyfrowa, nie pamiętam już, musiałem zobaczyć. Teraz jakby wyszedł Wiedźmin trzy, to ta kolekcjonerka, którą mi się udało kupić za trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, bo tyle kosztowała w dwa tysiące piętnastym roku, ona to by teraz pewnie kosztowała około tysiąca albo podobnie. Tak, przesunę sobie. O. Tyle by kosztowała. Ale patrzyłem, jeżeli ktoś sobie chce teraz kupić Wiedźmina trzy kolekcjonerkę, to musi się liczyć z kosztem rzędu dwa tysiące. Około dwa tysiące. Tyle kosztuje. Ale z Wiedźmina kolekcjonerka jest fajna. Sama figurka ma trzydzieści centymetrów. O, przejadę sobie tędy. Tędy sobie pojadę, bo, bo tak, bo tak. Po ulicy. Nie ma teraz samochodów. To można sobie przyjechać. Tam jest krawężnik. Nie jadę. Nie wiem jak pojadę. Przyjadę sobie na światła. Bo tak to będę musiał podrzucać rower, a film nagrywam.
Dzisiaj jak będzie przyjęcie i uroczystość dziecka w przedszkolu, to wezmę sobie gimbala. Ponagrywam. I mam jeszcze taki pilot, że mogę sobie w każdej chwili włączyć nagrywanie, a jednocześnie będę mógł sobie robić zdjęcia. Więc nie omieszkam sobie wziąć tego pilocika. Ale pilot jest od czego innego, od, od kijka. O, zatrzymam sobie, bo tutaj są pasy. O, patrzcie. Pasy, ulica. O, mogę jechać. Oj, coś czuję, że o ten film będzie trwał tak z dwadzieścia minut. Ale jakbym nie nagrywał, to myślę, że tak do piętnastu minut bym był w domu. A teraz tym bardziej, że jadę powoli i nie śpieszę się. Zaraz będę kończył, bo tutaj jest pełno krawężników, o które muszę... A nie, nie będę jechał po krawężnikach, wiem jak tu jadę. O, katar mi łapie. Ja sobie chyba kichnę. Oj. Dobra, przejadę przez ulicę, potem pojadę sobie ulicą i będę kończył. No tędy pojadę i powoli kończę vlog. Jeżeli dotrwaliście do końca, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Ja się będę z wami żegnał i zapraszam do kolejnego vloga. Zaraz sobie jeszcze zobaczycie, jak pod klatkę podjeżdżam i wyłączam.